Panie marszałku, dzisiaj w Oleśnicy śniadanie biznesowe z przedsiębiorcami. E, niezwykle, akt-, niezwykle intensywna aktywność pana marszałka i urzędu w pomocy przedsiębiorcom. Dlaczego to dzisiaj w tym czasie takie ważne?
Jesteśmy po podpisaniu naszego, naszych funduszy europejskich dla Dolnego Śląska, czyli Regionalnego Programu Operacyjnego. Chcemy spotkać się z przedsiębiorcami, powiedzieć o możliwościach skorzystania z tych środków, środków tak dotacyjnych, jak również zwrotnych. Dolny Śląsk to najdynamiczniej rozwijający się region w Polsce, ale jeden z najdynamiczniej rozwijających się w Europie, a taką solą też są, tej ziemi są małe i średnie przedsiębiorstwa. Bardzo często też mówimy o dużych przedsiębiorstwach, ale one są głównie z tych komponentów krajowych wspomagane. Natomiast wzrasta samozatrudnienie, wzrasta ilość małych i średnich przedsiębiorstw i zna, wzrasta ich znaczenie dla rozwoju Dolnego Śląska. Chcemy utrzymać to tempo rozwoju, a to w tym nieodzowne są małe i średnie przedsiębiorstwa.
Żyjemy w trudnych czasach. Najpierw pandemia z dotkliwymi skutkami, teraz wojna na Ukrainie z różnie, równie dotkliwymi skutkami, inflacja, problemy aprowizacyjne, problemy z funkcjonowaniem na rynku. A małe i średnie przedsiębiorstwa to niezwykle istotny sektor naszej gospodarki. W Oleśnicy również. Dlatego staramy się od zawsze, żeby robić wszystko, co można dla tego właśnie sektora. Jako pierwsi w kraju rozpoczęliśmy kampanię związaną z pomocą, obniżyliśmy do złotówki czynsze, obniżyliśmy podatki po to, żeby w okresie trudnym, w okresie pandemii, a potem wojny, przedsiębiorstwa te mogły funkcjonować. Dzisiaj jakby jest szansa i możliwość na kolejny etap. Rozmawiamy o funduszach unijnych, o formach i sposobach wsparcia zarówno na poziomie gminy, ale przede wszystkim wsparcia regionalnego, gdzie zarząd województwa przygotowuje mechanizmy i sposoby takiego wsparcia, które zaprosiliśmy do przedstawienia, ale jednocześnie przedsiębiorców, żeby po pierwsze zapoznali się z propozycjami, a po drugie złożyli własne, które ułatwiają, umożliwiają prowadzenie dalszej działalności, które stanowią wsparcie i pomoc w ich działalności w tych jakże trudnych czasach, ale cóż, trudne czasy są po to, żeby rozwiązywać trudne problemy. My właśnie po to jesteśmy.
Panie prezesie, śniadanie biznesowe w Oleśnicy, inicjatywa prowadzona przez Dolnośląską Agencję Współpracy Gospodarczej. Dlaczego to tak ważne, żeby Informować przedsiębiorców, do jakich instrumentów finansowych mają dostęp.
Tak, jest to nasze pierwsze inauguracyjne spotkanie, które rozpoczynam, rozpoczynamy cykl trzydziestu spotkań. Pragniemy się spotkać ze wszystkimi przedsiębiorcami w każdym powiecie na Dolnym Śląsku. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ jesteśmy dzień po podpisaniu tak naprawdę nowych, nowej perspektywy finansowej, gdzie zaczną pojawiać się nowe fundusze, nowe projekty, będzie można realizować różnego rodzaju nowe inicjatywy, ale również wrócić do starych projektów, gdzie zostaną przeznaczone na to nowe fundusze, nowe pieniądze. Dlatego przedsiębiorcy będą mogli znowu skorzystać z pomocy funduszy europejskich, a wiemy, że obecnie mamy dość ciężkie i czasy, i inflacja, i podwyżki, dlatego myślę, że te pieniądze są bardzo potrzebne tym przedsiębiorcom, a nowa perspektywa, nowe fundusze dają nowe możliwości. I często jest tak, że ludzie nie wiedzą, nie wiedzą, gdzie się po te fundusze zwrócić, gdzie ich szukać, a te śniadania na pewno pomogą, umożliwią tę szansę zaczerpnięcia informacji, może coś przybliżą, może wskażą tą drogę, gdzie udać się po te pieniążki.
Panie prezesie, pan dzisiaj wspomniał o rzeczy, która wzbudziła tutaj wśród przedsiębiorców bardzo e, duże zainteresowanie. Chodzi o ZUS. Chodzi o to, aby przedsiębiorca mógł wybrać, czy ten ZUS będzie płacił, czy może nie.
Tak, ponieważ pan marszałek i dawki, tutaj również tutaj samorząd województwa stara się z-, zaangażować w postulat rzecznika małych, średnich przedsiębiorstw, tak zwaną dziesiątkę rzecznika, a jednym z pierwszych postulatów jest właśnie dobrowolny w-, ZUS. Nie walczymy tutaj z ZUS-em, nie chcemy tutaj obalać instytucji lub całkowicie rezygnować, a chcemy dać możliwość przedsiębiorcom tego, żeby mogli wybrać sobie formę tego, żeby mogli sami dokonać wyboru, czy chcą płacić ZUS, czy sami sobie zapewnią tą przyszłość, sami będą odkładać składki. Podobny przykład funkcjonuje w Niemczech i tam od lat jest on dość dobrze odbierany, dlatego chcemy dać naszym przedsiębiorcom możliwość. Ale żeby do tego doszło, potrzebujemy zebrać około stu tysięcy podpisów, ponieważ jest to inicjatywa ustawodawcza i pani marszałek wyraziła zgodę na rozpoczęcie tej procedury, czyli teraz mamy trzy miesiące na to, aby zebrać te sto tysięcy podpisów.
Panie Przemku, Wrocławska Agencja Rozwoju Regionalnego jako partner śniadań biznesowych y, poinformowała dzisiaj przedsiębiorców o bardzo ciekawym produkcie, y, jaki dla nich macie. Jaki to produkt?
Tak, produkt, o którym wspominałem, poza pożyczką rozwojową, którą posiadamy w ofercie skierowaną jakby typowo na finansowanie inwestycji i przedsięwzięć takich ty, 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 typowo rozwojowych, jest, jest to pożyczka obrotowa. Pożyczka w ramach pakietu do maksymalnie trzystu tysięcy złotych, przeznaczona dla przedsiębiorców ze stu gmin na terenie Dolnego Śląska. Jest to sto gmin, które, które jakby wymagają większych nakładów, do których te pieniądze mają płynąć szerokim strumieniem, w związku z czym warunki takiej pożyczki są bardzo atrakcyjne. Finansowanie, tak jak mówiłem, do trzystu tysięcy złotych. W przypadku wykazania wpływu pandemii na kondycję firmy, na jej sytuację finansową, możemy takiego finansowania udzielić na bardzo preferencyjnych warunkach, wynoszących jedną dziesiątą w skali roku. Oprocentowanie jest stałe, w wysokości jednej dziesiątej w skali roku, co tak naprawdę Stanowi produkt, który no, nie ma konkurencji aktualnie na rynku, więc, więc, więc sto gmin ma możliwość otrzymania bardzo atrakcyjnej oferty e, dzięki warowi.